Dzień dobry. Witam Państwa na miesięcznym podsumowaniu tego, co wydarzyło się w funduszu Multistrategia w miesiącu lipcu. Tak jak wspomniałem w poprzednim nagraniu, fundusz osiągnął pełną funkcjonalność operacyjną na przełomie czerwca i lipca, więc w lipcu skupialiśmy się już głównie na prowadzeniu działalności inwestycyjnej. Oczywiście sam fakt, że fundusz posiada już tą pełną funkcjonalność operacyjną, nie sprawia, że w ciągu miesiąca zbudowaliśmy cały portfel. Portfel jest zbudowany dopiero częściowo, natomiast w dzisiejszym odcinku pokrótce omówię, co udało nam się zrobić, a co jeszcze przed nami. Więc jeżeli chodzi o część tak zwaną tradycyjną, klasyczną, która polega tylko i wyłącznie na kupowaniu instrumentów finansowych w odpowiednich proporcjach, upraszczając, są to akcje i obligacje, to w 100% udało nam się zagospodarować tą część akcyjną, więc ona jest już w 100% stworzona i pozytywnie kontrybuowała do lipcowego wyniku, który, jeżeli śledzą Państwo nasze publikacje, wyniósł 0,3% na plusie, więc w ciągu pierwszego miesiąca już tej pełnej działalności operacyjnej udało nam się odrobić wszystkie koszty, które były związane z utworzeniem tego funduszu. Natomiast jeżeli chodzi o część obligacyjną, no to tutaj środowisko jest w obrębie obligacji cały czas naszym zdaniem niekorzystne, więc tylko w około 1/3 tą część obligacyjną udało nam się utworzyć, także czekamy na lepszy moment, aby te pozostałe 2/3 części obligacyjnej utworzyć w portfelu funduszu. Natomiast to, co na pewno najbardziej jest istotne i z naszej perspektywy najbardziej będzie kontrybuowało do krótkoterminowego wyniku, przepraszam, no to ta część związana z alternatywnymi pomysłami inwestycyjnymi. No i tutaj możemy być z siebie bardzo zadowoleni, ponieważ z 7 zamkniętych w lipcu pomysłów 5 zakończyliśmy z zyskiem i tylko 2 zostały zakończone ze stratą. Te zyskowne pomysły to pomysły głównie, żeby nie powiedzieć jedynie w obszarze związanym z surowcami energetycznymi. Dwa pomysły związane z ropą naftową oraz 3 pomysły związane z gazem ziemnym. Jeżeli chodzi o gaz ziemny, to można powiedzieć, że zarobiliśmy trzykrotnie na tym samym, ponieważ to otoczenie, powiedzmy, na rynku gazu ziemnego, kontraktów terminowych na gaz ziemny powodowało, że ten sam pomysł mogliśmy trzykrotnie otworzyć i zamknąć i trzykrotnie na nim wygenerować zysk na portfelu. Natomiast jeżeli chodzi o te pomysły, które zakończyliśmy ze stratą, no to to były pomysły w obszarze rynku akcji, czyli zagranie, mówiąc w cudzysłowie oczywiście, na długo konkretnych sektorów i zderzenie ich z indeksami szerokiego rynku. To nam akurat nie wyszło, tutaj zanotowaliśmy stratę. Natomiast generalnie, jeżeli chodzi o nasz cel właśnie w obszarze alternatywnych pomysłów inwestycyjnych, jakim jest taka relacja pomysłów trafionych do nietrafionych na poziomie 2 do 1, czyli na każde dwa pomysły trafione powinien przypadać nie więcej niż jeden pomysł nietrafiony. Udało nam się to z lekką nawiązką zrealizować, ponieważ mamy de facto 2,5 pomysłu trafionego na jeden pomysł trafiony. No i ogólnie przełożyło się to pozytywnie, tak jak wspomniałem, na stopę zwrotu z portfela funduszu, która łącznie w sumowaniu tej części klasycznej long only, nazwijmy ją, z tą częścią alternatywną, dała wynik plus 0,3% w skali miesiąca. Na razie, jeżeli chodzi o początek sierpnia, to też jesteśmy z siebie zadowoleni, jesteśmy na lekkim plusie, także mamy nadzieję, że ten pozytywny początek działalności operacyjnej, z jakim mieliśmy do czynienia w lipcu, także będzie kontynuowany w kolejnym miesiącu sierpniu. Także na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do usłyszenia w przyszłym miesiącu.